Konferencji z nami jest trener Wieczystej Kraków, pan Przemysław Cecherz. Dzień dobry, panie trenerze.
Witam serdecznie.
I tradycyjnie prosiłbym o kilka słów podsumowania tego dzisiejszego meczu.
No przede wszystkim za dużo nie można mówić o meczu w takiej sytuacji. Wygraliśmy cztery zero, przekonujące zwycięstwo. Ja zawsze jestem takim trenerem, co patrzy, co jest źle i, i tak jestem po tych meczach nie za bardzo sprawiedliwy, także nie chciałbym, bo tak jak mówię, nie wszystkie rzeczy mi się podobały, ale w gruncie rzeczy no, chłopcy zagrali naprawdę na dobrym poziomie. Bramki w bardzo dobrych momentach. W drugiej połowie przeważaliśmy i pod względem piłkarskim, i pod względem fizycznym. No trochę, nawet bym powiedział tak, troszkę zabiegaliśmy zespół Znicza. Także pod każdym względem powiem tak, że jestem no, zadowolony z wyniku, bo w takie zasłużone, przekonujące zwycięstwo. Cieszy to, że znowu strzelił Rafa, cieszy to, że strzelił Semi. No i na pewno muszę pochwalić zawodników, którzy wchodzą, bo czy to jest ten mecz, czy to jest poprzedni mecz, to te zmiany nam naprawdę dużo, dużo dają i charakter tych chłopaków, którzy wchodzą, jest niesamowity. On dostaje dwie, trzy minuty, dziesięć, dwadzieścia, piętnaście, daje tych minut, w tych minutach daje z siebie wszystko i to jest na zespołu, to pokazuje, jakim już jesteśmy zespołem, że tworzymy naprawdę fajny zespół ludzi.
Dziękuję bardzo. I tutaj.
Dobry wieczór, trenerze. Łukasz Pawlik, Gol kropka p l. Gratuluję zwycięstwa i tak sobie myślę, że Wieczysta chyba lubi tutaj właśnie na tym stadionie grać, bo po raz drugi już zdobyła cztery bramki. Zdobyła, gdy pokonała Zagłębie Sosnowiec w poprzednim sezonie cztery do jednego i dzisiaj znowu ta, ta czwórka chyba będzie chodzić tutaj za Wieczystą na Arcelor Park.
Oj, bardzo bym, <laughs> bardzo bym tego, bardzo bym tego chciał, ale to w tej pierwszej lidze będzie to naprawdę bardzo, bardzo trudne, bo wiemy dobrze, jaki jest poziom tej pierwszej ligi, jakie są dobre zespoły, ale my będziemy oczywiście zawsze grali do przodu i zawsze do tego dążyć.
A spodziewał się mm, trener tutaj właśnie tego takiego mm, nieblokowania tutaj ze strony przeciwnika, że tak łatwo można było zdobywać te bramki. No i też jak trener się odniesie tutaj do tej czwartej bramki, która jest chyba golem Stadionu Świata.
<laughs> No piękna bramka oczywiście, piękna asysta i piękna bramka, no, tak powiem. Yy, to znaczy, czy jestem zaskoczony? Nie, bo zespół Znicza yy, w poprzednim meczu ze Stalą Mielec również grał otwartą piłkę, tak? Sam wynik świadczy pięć cztery, no to świadczy o tym, że tam była duża wymiana ciosów. To jest zespół, yy, powiem tak, w przodzie grający bardzo nieszablonowo. Yy, ciężko ich yy, Gdzieś spresować, o tak powiem, to znaczy może nam to dzisiaj wychodziło bardzo dobrze, ale oni mają te rozwiązania zupełnie jakieś nieschematyczne i, i to jest na pewno trudne dla przeciwników, aczkolwiek jest to zespół, który wychodzi, gra odważnie, skraca pole gry i dzisiaj y, trenowaliśmy to w tygodniu i chcieliśmy tego, żeby właśnie szukać podań im za plecy, bo z tym mieli i problem ze Stalą Mielec, i problem z meczu z, z L K S-em, także chcieliśmy to wykorzystać. No i dwie z tego przyniosły bramki, a z tych podań za plecy właśnie w wolne pole na wbiegających zawodników było dzisiaj dużo, dużo więcej i mogliśmy jeszcze pokusić się o parę bramek, ale no nie, nie, nie wolno tak, jeszcze mówię, wymagać nie wiadomo czego, także cieszmy się z tego, co jest.
Jeszcze jedno pytanie. Nie od wczoraj wiadomo, że trener ma tutaj kłopot bogactwa z ustaleniem składu. Dzisiaj natomiast pojawiła się informacja o tym, że Maciej Gajos jeszcze dołączył do Wieczystej. Jak pan sobie wizualizuje tutaj tego zawodnika, na jaką pozycję będzie pan chciał go zmieścić w składzie, mając na uwadze to, że już teraz konkurencja jest bardzo duża, a jeszcze dodatkowo taki zawodnik trafił dzisiaj do Wieczystej?
Yy, już mówię, yy, sezon jest bardzo długi. My mamy, yy, wiemy, co, co nas czeka. Wiemy, jaką mamy sytuację i my nie mamy za szerokiej kadry. Mamy bardzo wartościową kadrę, nie ulega wątpliwości i tak jak pan powiedział, że i to, co też ja powiedziałem, że te zmiany dają nam bardzo dużo, ale za chwilę już mamy dzisiaj, nie, nie, nie mógł wystąpić Pesek, Peszek, Czuma i już mamy problem z przodem ze zmianami, tak? Maćka Gajosa, no wszyscy doskonale znamy, jaki to jest zawodnik, z jakim uderzeniem z dalszej odległości, jak idący za akcją, to jest klasyczna taka ósemka, może zagrać również, ja uważam, na dziesiątce, może nam pomóc na szóstce, także to jest tak wszechstronny, środkowy zawodnik, że na pewno, na pewno nam pomoże, a jeszcze dołoży to doświadczenie i z tego, co znamy go, tak, i prześwietlaliśmy, to jest chłopak, który zresztą my też to wszystko wiemy z występów ligi, to jest bardzo chłopak mocny fizycznie, tak, i ten pracujący praktycznie od swojej szesnastki do szesnastki przy, przeciwnika. A tak jak mówię, sezon jest bardzo długi i tu będziemy na pewno z niego korzystać, no bo to jest kolejny zawodnik z dużą, z dużą jakością.
Siedem punktów po trzech kolejkach to jest taki bilans punktowy, który pana zadowala, czy, czy gdzieś jeszcze z tyłu głowy jest tutaj ten niedosyt po tym remisie ze Śląskiem Wrocław, że tutaj jakby może ten Śląsk był troszeczkę później w rozkładzie terminarza, no to by się to mogło jeszcze lepiej ułożyć, no bo widać, że Wieczysta się rozpędza z meczu na mecz.
No to chciałbym tak, żeby to było, chociaż wiemy, że przed nami bardzo trudne mecze, bardzo trudne spotkania i, i musimy się na tym koncentrować, żeby nie popaść w jakieś tam samozadowolenie, bo y, za chwilę może nastąpić weryfikacja i ta, a tak jak mówię, najtrudniej jest y, zarządzać zespołem, kiedy są zwycięstwa, tak? I tu musimy tą dyscyplinę pracy wciąż zachowywać, tak? Jeżeli chodzi o mecz ze Śląskiem Wrocław, nie, nie mam niedosytu, bo powiedzmy sobie szczerze, mogło być gorzej. Śląsk mógł strzelić na dwa zero i byśmy bardzo ciężko mieli odrobić. Mogło być lepiej, gdybyśmy my pierwsi bramkę strzelili, wtedy Śląsk by miał ciężko, ale my musimy pamiętać, że to był niezły mecz w naszym wykonaniu, czyli to pokazało już, na jakiej drodze jesteśmy i na jakim etapie jesteśmy w tej lidze, że my będziemy zespołem, który będzie grał dobrze. O.
I tak sobie ostatnio, mm, dzisiaj właściwie zastanawiałem się tutaj nad tym, bo wiadomo, że mecz z Wisłą został przełożony i ten mecz odbędzie się tutaj w przerwie, w trakcie przerwy reprezentacyjnej. I tak sobie myślę, że tak naprawdę Wieczysta najpóźniej wystartowała tutaj do przygotowań do nowej rundy. I jeszcze dodatkowo traci tutaj ten handicap dodatkowego popracowania nad drużyną w trakcie przerwy reprezentacyjnej. Jak też trener do tego podniesie, bo ja wiem, że tutaj fajna będzie otoczka meczu z Wisłą, będzie pewnie mnóstwo ludzi na trybunach, ale pan nie będzie miał czasu na to, żeby troszeczkę tutaj przygotować drużynę. Jak pan też pod tym kątem do tego tematu podchodzi?
To znaczy, ja panu powiem, my późno zaczęliśmy, ale też późno skończyliśmy, tak? Także tutaj my, my praktycznie o, bardziej cierpimy na brak urlopu niż, niż na to, że nie popracowaliśmy. Yy, także z tym to yy, nie będzie problemu. Yy, no, jak my musimy się dostosować, to jest, to my jesteśmy profesjonalnym zespołem, profesjonalnych, yy, musimy, jak to się mówi, wszystko pod, podporządkować pod yy, mecze. A ja uważam, że pierwsze w historii, tak, takie święto, jakim jest, yy, przecież o to walczyliśmy przez tyle lat, żeby Wieczysta mogła rywalizować z Wisłą na równym poziomie, tak, no to nie można tego zabrać ludziom. Ja wiem, że my na tym stracimy, tak, no bo gramy na wyjeździe, jak to się mówi, tak, no bo będziemy mecz grali w, w Krakowie, wtedy mamy, jak to się mówi, trzy wyjazdy pod rząd, ale mimo wszystko ja uważam, że jest coś nad. Piłka nożna jest dla ludzi, jeżeli w Krakowie są dwa zespoły rywalizujące na tym samym poziomie, no to dajmy to ludziom zobaczyć.
Dziękuję.
Vision of the Next Day, medium. Chciałbym zapytać o te wstrzelenia piłki, czy to jest jakieś ćwiczone warianty, czy tak po prostu wyszło, że z własnej połowy piłka jest wstrzelona i skuteczne znalezienia się sam na sam i skuteczne wykończenia tych sytuacji.
Tak jak powiedziałem, że y, czy z własnej połowy, czy nie z własnej połowy, dzisiaj y, w, w tygodniu, dokładnie w, w środę, trochę w czwartek, ale głównie w środę trenowaliśmy właśnie te wstrzelenia za linię obrony, w różne sektory boiska, czy to na środek, to wtedy kto inny miał wchodzić za plecy napastnika, czy w boczne sektory, wtedy kto inny miał wchodzić.
z, z wymianą i to dzisiaj nieźle funkcjonowało, ale tak jak mówię, no wiadomo, że można dopasować, nie wiadomo jak teorię, że bramkarz to, to, to będzie kopał. Nie, nie, no to wyszło, tak, ale, ale już zachowanie napastnika i schodzącego yy, Semedo, już to było wypracowane, także, także tak jak mówię, no na to się dzisiaj również szykowaliśmy, bo wiedzieliśmy, że problem ma Znicz w polu karnym, w kryciu w polu karnym i problem ma, kiedy mają obrońcy się odwrócić i gonić przeciwnika.
Dziękuję bardzo Państwu.